Moja żona mnie dzisiaj skrzyczała, powiedziała, że mazgaj, że głupi, że się za mnie ze wstydu rumieni, kiedy wreszcie zmądrzeje już raz. A na śmiesznym tle sprawę powstała, poprosiłem, poziomek niech kupi. Zdzieciniałeś, powiada, jesieni, to już jesień, jak leci ten czas. I westchnąłem, no patrz, już po lecie, po wakacjach, po słońcu, mój Boże. Już się robi szaruga na świecie, jasnych spodni już chyba nie włożę. Wkrótce zaczną się deszcze i słota, na to ona, przepraszam, idiota. Uśmiechnąłem się, mów sobie zdrowo. Ty wiesz swoje, a ja swoje wiem, a mnie jest szkoda lata i letnich złotych wspomnień. Niech mówią głupi o mnie, a mnie jest żal. Za oknem szaro smutno, a jeszcze przed miesiącem wesoło zieleń, słońce, naprawdę żal. To tak, jak gdyby ktoś najdroższy nagle odszedł i zabrał radość, uśmiech, a zostawił łzy. Dlatego żal mi lata i ludzi żal i nieba, po którym płyną smutne jesienne mgły. Człowiek pensję ma gorzej niż marną, dwieście złotych miesięcznie niewiele, ale w lecie tych dwieście to suma, można za nią jak król, jak i żyć. Słońce grzeje, opala za darmo, Wisłę gratis masz w każdą niedzielę. Ptaki dają bezpłatne koncerty, nawet nie chce się <laughs> jeść ani pić. Jesień owszem jest piękna, bogata, bardzo strojna i pełna kolorów. Ale skąd, skąd jesieni do lata, do lipcowych, sierpniowych wieczorów?
Jeszcze trochę i zima przyleci, pełna śniegu, zawiei, zamieci, a mnie w głowie poziomki i głupstwa, jakaś Wisła i koncert i las. To tak, jak gdyby ktoś najdroższy nagle odszedł i zabrał radość, uśmiech, a zostawił łzy. Dlatego żal mi lata i ludzi żal i nieba, po którym płyną smutne jesienne mgły.